Witajcie na moim ogórkowym kanale. Powracam na YouTube i bardzo się cieszę z tego powodu. Tak sobie pomyślałem, no trochę mi się nudzi tak grać samemu. Pomyślałem, że po prostu mogę, że mogę jakby to nagrywać, żebyście wy sobie oglądali jakieś gry, gry, które nie znacie, które najmniej gracie na Robloxie. I to jest gra o niszczeniu aut. Dosłownie. Nazywa się Car Crash dwa zero, jak pamiętam dobrze. I, wcho- I chodzi w niej o to, że musicie rozwalać auta takie. Car Crash. Nie wiem, czy to znacie, ale no, nieważne. Mm, Tutaj ogólnie na tej macie mapy do wyboru i <laughs> na tej mapie mogą was rozjechać pociągi. Spróbujmy się zderzyć, jak to wygląda. Dobra, tutaj tak. Dosyć realistyczne, a z przodu nie ma rozbitej szyby. To nie powiem, że dosyć realistycznego, nie zobaczyłem. No i ogólnie chciałbym, żebyście dali lajka i suba, bo chciałbym dobić chociaż sto subów do, naprawdę, do końca roku. Wiem, że to mało, ale na razie mam dopiero czternaście, o Boże, lub czternaście subskrypcji, ale nie wiem, nie wiem. Ja taki początkowy film, bo nauczyłem się edytować i takie tamte. Boże, no, no, no nie no. Nie umarłem. Muszę się zresetować, bo się nie odradzam. <laughs> No i po prostu chciałem, żebyście obejrzeli takie gry, które, które po prostu nie gracie. Na przykład gracie w Grow a Garden, niektórzy. Na przykład w Brook, nie no, Brookhaven to już nie jest wcale takie sławne. Ale na przykład, co jeszcze? Dead Rails, nie wiem, czy ktoś zna. Co tu się stało? No i w sumie będę nagrywał takie mniej znane gry. Możecie też napisać w komentarzach, jakie, jakie, yy, jak, w jakie mam gry grać, bo ogólnie pe- najpewniej Robloxa, bo w Minecrafta nie będziecie chcieli, ale w jakie gry na Robloxie. Mój kuzyn też ma zamiar coś nagrywać, więc dam wam znać. To jego też możecie subskrybować. Yy, I taka infor- Boże, informacja, że za tydzień wyjeżdżam na wakacje, więc nie będę nagrywał, ale może wrzucę jakiegoś krótkiego shortsa z telefonu.
No i przechodzimy do odcinka, bo tak gadam i się nie doczekacie. Dobra, musimy rozwalać auta. Łatwe, tylko to jest takie zamieszanie. Czemu karetka jedzie po torach? Co tu się dzieje? A i postaram się, jeżeli chcecie, mogę zmienić skina, bo trochę dziwnie wyglądam. Yy, ale no co, no, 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 jestem, na razie początkowo nagrywam filmy, postaram się być z tym skinem. Może z czasu sobie zmienię, ale możecie napisać w komentarzach, co mam zmienić, czy nie, czy pasuje wam pan Cytrynka. Jakim cudem karetka rozwala pociąg? Ta gra, ta gra nie ma fizyki. Dobrze, i chciał, i odcinek pewnie nagram jutro, następny. Znowu muszę zresetować. I jutro będzie takie, takie bardziej normalne gry będą. No i w sumie nie wiem. Boże, jak to się rozpędza. Ej, czy dobrze? O Jezu. Walnąłem w komuś auto, nie. Nie chciał, ja nie chcieć, nie pociąg. Jezu, ale się dymi. Głupi. O, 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 tak, walnij jeszcze, walnij jeszcze. Bliska, no walnij. Nie. Tak. Kurde. Hmm. Nie wiem, jakie auto wziąć. O, F jeden. J, aha, to szedł do grupy, no to stamina. O, co to jest? O kurde, jak nisko. Jadę. No nie. O, przejechałem, myślałam, że nie dojadę. A co jest tutaj? Już to walne? Czy się tu to walne? Eee. No i nie pokaż. Dobra, jeszcze raz. Hmm. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. To jest raz Cybertruck. Co to jest? Dobra, jeden, jeden. O mój Boże święty. Rozwaliłem się, widzowie, pomocy. Ogólnie, jeśli chcecie bardziej śmieszne gry, to w komentarzach, bo to zależy od was. Hmm. O! Bo mam kilka śmiesznych gier, nie powiem, że nie. Jutro wleci taka jedna. No. Ej, nawet mi auto. Co jest? Moje drzwi są jakieś pancerne. Ej, co jeżeli... A jak wysiądę, to to będzie tak samo wyglądało? Ej, zbugowałem się, pomocy. Jezu!
A jeżeli to postawię, to będzie tak samo wyglądało jak teraz. Ja wysiądę. Kurde. Przejdź. Przejdź, przejedź. A tutaj nikogo nie ma. Dobra, to jedziemy od innej strony. Nie, nie, teraz zatrzymuję pociąg. <laughs> Boże, ta gra jest porąbana. Dobra, idziemy teraz na miasto. I w sumie już za chwilę kończę nagrywać odcinek. Car Crash. Macie więc nazwę teraz wyświetlię. Police. Czemu ja tego nie widzę? <gasps> To jaki. Czemu nie mogę się ruszać? Ej. Czyli jeszcze raz. Dajmy teraz taką policję. Z roku. Ja nie mogę się ruszać. O, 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 może teraz? O, ruszam się. Dobra, i... Felga mi wypadła. Co to jest za auto, że mi felgi wypadają? Jest, jadę z tą prędkością sto czternaście. O Boże święty. Nic się nie stało, tylko drzwi mi odleciały. To auto jest pancerne. Odkie... Nie no, nie. Jest jakieś szybsze auto, no. No F jeden na pewno jest szybkie, ale muszę być w grupie. Tocz, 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 tocz. I co jest? Nie mogę jeździć. I. Hmm. Czemu nie mogę jeździć? No. Nie wiem, ta gra jest powalona. Dosłownie, jak widzieliście. No, walk, idź. To, to walk czy don't walk? Bo nie wiem. E, no! O, ambulans, potrąć mnie. Nie? Dobra. Nie róbcie tak, nie róbcie tak. Ja tak to robię dla żartu, jakby co. Ja, skąd on ma tą furę? Aha, to jest ta, dobra. Ja nie mogę jechać. Ej, chyba mogę, nie? No wsiądź i tutaj. Mogę jechać, jest. Dobra, przejadę się i widzowie... O Jezu. I widzowie, kończę na dzisiaj ten odcinek. Jutro może będzie trochę dłuższy. Się nie da jeździć. Może, ale nie. Nie wiem. Ej, ciekawe, jakie... Co tu się dzieje? Nie, dobra, widzowie, kończę odcinek, bo naprawdę. Trzymajcie się. Miłych wakacji. Na razie.